Oświadczenia.
Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy w tej chwili po spotkaniu z przedstawicielami Sztabu Generalnego, komendantem głównym Policji, komendantem głównym Straży Granicznej, szefami służb i najważniejszymi politykami odpowiadającymi za kwestie związane z bezpieczeństwem Rzeczypospolitej. Udajemy się w tej chwili z panem premierem dosłownie za moment na zapowiedzianą wcześniej Radę Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie przekażemy wszystkim uczestnikom Rady Bezpieczeństwa Narodowego szczegółową informację dotyczącą zdarzeń z ostatnich dwudziestu czterech godzin, o których już w tej chwili wiemy i tych ustaleń, które w tej chwili zostały przeprowadzone zarówno przez naszych śledczych i nasze służby, jak i przez sojuszników. Proszę Państwa, no, wczoraj obserwowaliśmy zmasowany, niespotykanej skali atak rosyjski na Ukrainę. Wystrzelono przynajmniej około stu rakiet przeciwko Ukrainie różnego rodzaju, strona rosyjska. Bombardowane było praktycznie całe terytorium Ukrainy, w szczególności były też i bombardowane obszary przygraniczne, czyli, czyli obwodu lwowskiego i obwodu wołyńskiego. Na miasta w tej części Ukrainy praktycznie wszystkie większe ośrodki miejskie spadły wczoraj rosyjskie rakiety. Ukraina broniła się, co oczywiste i zrozumiałe, także wystrzeliwując rakiety, których zadaniem było strącenie rakiet rosyjskich. W związku z powyższym mieliśmy do czynienia z bardzo poważnym starciem wywołanym przez stronę rosyjską, tak jak i cały konflikt w istocie. Zatem winę za całe wczorajsze starcie z całą pewnością ponosi strona rosyjska. My z panem premierem od czasu, kiedy doszło do tej eksplozji na terenie Polski, wiemy o tym, że sześć kilometrów od granicy naszej z Ukrainą doszło do eksplozji wczoraj, w której zginęło dwóch naszych obywateli. W tej chwili cały czas są prowadzone tam na miejscu czynności śledcze. Prowadziliśmy z panem premierem wczoraj nie tylko tutaj spotkania dotyczące bezpieczeństwa Polski i podjęliśmy konkretne działania w celu wzmocnienia tego bezpieczeństwa, ale również rozmawialiśmy z sojusznikami. Cóż można powiedzieć? Przede wszystkim, proszę Państwa, nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę. Czyli że to, co się stało, czyli to, że na naszym terytorium spadła rakieta, nie było działaniem intencjonalnym. Nie była to rakieta, która była wymierzona, wycelowana w Polskę. W istocie zatem nie był to atak na Polskę.
Pytanie zasadnicze brzmiało, jaka to była rakieta. Najprawdopodobniej była to rakieta produkcji rosyjskiej, prawdopodobnie wyprodukowana w latach siedemdziesiątych, rakieta typu S trzysta. I w związku z czym kolejne zasadnicze pytanie było, kto był odpowiedzialny za wystrzelenie tej rakiety, krótko mówiąc, kto wystrzelił, kto wystrzelił tą rakietę. Nie mamy w tej chwili żadnych dowodów na to, że rakieta ta została wystrzelona przez stronę rosyjską. Natomiast wiele wskazuje na to, jest wysokie prawdopodobieństwo, że była to rakieta, która służyła po prostu obronie przeciwrakietowej, czyli że była użyta przez siły obronne ukraińskie. Ostrzał rosyjski, rakiety leciały, były to rakiety manewrujące, które w istocie leciały z różnych kierunków. Prawdopodobnie część z nich leciała w okolice polskiego terytorium i zawracała w kierunku z powrotem na wschód. Więc ukraińska obrona przeciwlotnicza wystrzeliwała rakiety w różnych kierunkach i jest wysoce prawdopodobne, że jedna z tych rakiet spadła niestety na terytorium Polski. Oględziny na miejscu zdarzenia, te wstępne, już wskazują na to, że, że, że nie doszło tam do, do klasycznej eksplozji ładunku wybuchowego rakiety, tylko prawdopodobnie był to efekt po prostu upadku rakiety w tym miejscu, połączony być może z eksplozją paliwa, które pozostawało w tej rakiecie. Nie była to klasyczna duża eksplozja rakiety, takie, takie na razie wynikają z obserwacji wstępne wnioski. Natomiast prowadzą tam w tej chwili działania nasi śledczy, prowadzą działania także i śledczy ze strony amerykańskiej, ponieważ wczoraj w rozmowie ze mną pan prezydent Joe Biden zadeklarował swoje wsparcie w tym śledztwie. Ja, że tak powiem, to wsparcie przyjąłem w istocie, więc można mówić, że w jakimś sensie już jest to śledztwo wspólnie prowadzone przez nas i przez stronę amerykańską, czy wręcz przez nas i przez Sojusz Północnoatlantycki. Jesteśmy cały czas w bezpośrednim kontakcie z naszymi sojusznikami z NATO. Jesteśmy cały czas w kontakcie i w konsultacjach z naszymi odpowiednikami, pan premier z premierami, ja z, z prezydentami, rozmawiałem także z, z premierem Wielkiej Brytanii, z kanclerzem Niemiec jeszcze, jeszcze w nocy. Proszę Państwa, chcę podkreślić jeszcze raz, nie mamy absolutnie żadnego, absolutnie żadnej wskazówki czy poszlaki, która by nam pozwalała twierdzić, że był to atak na Polskę, że ta rakieta została intencjonalnie skierowana po to, żeby uderzyła w terytorium Polski. Najprawdopodobniej był to niestety nieszczęśliwy wypadek. Panie premierze.
Szanowni Państwo, Nasze jednostki wojskowe po tym zdarzeniu postawione zostały w stan podwyższonej gotowości bojowej. Poprosiłem również nasze służby, policję, Straż Graniczną i wszystkie pozostałe służby, także cywilne, o stan podwyższonej gotowości i to się już stało, już skierowani zostali dodatkowi funkcjonariusze na teren zdarzenia. Tak jak powiedział pan prezydent, nic nie wskazuje na to, aby był to atak na terytorium Polski. Mieliśmy do czynienia najprawdopodobniej z bardzo nieszczęśliwym zdarzeniem, ponieważ zginęli polscy obywatele. Jesteśmy w stałym kontakcie ze wszystkimi naszymi sojuszniczymi służbami i stamtąd dostajemy również potwierdzenie materiału dowodowego, który zebrały również nasze służby. Nasza Straż Graniczna, nasza Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego już teraz dysponuje i analizuje materiał dowodowy, który wkrótce posłuży nam do wyciągnięcia wniosków. Mogę tylko powiedzieć, że ten materiał dowodowy jest potwierdzany przez naszych sojuszników, tak aby, przez sojuszników amerykańskich przede wszystkim, tak aby można było powiedzieć, że mamy pewność co do identyfikacji przyczyn tego, co się stało. Trzeba z całą mocą podkreślić to, co podczas moich rozmów z różnymi premierami wybrzmiało bardzo mocno. Wczorajszy dzień to dzień zmasowanego ataku rakietowego na terytorium całej Ukrainy. To znaczna część rakiet, która została skierowana na takie miasta jak Lwów, Kowel, Iwano-Frankowsk, Stanisławów, ale także Równe i wiele innych ośrodków. Część z tych pocisków, część z rakiet wystrzelonych przez Rosjan została zestrzelona. Jest mowa o połowie do trzech czwartych mniej więcej. Natomiast część nie została zestrzelona i trafiła w różne miejsca, zwłaszcza infrastrukturę energetyczną, ale także wiele miejsc w, na Ukrainie. Przeciwdziałając temu zmasowanemu atakowi, atakowi rakietowemu, siły ukraińskie wystrzeliwały swoje pociski, kontrpociski, które miały na celu zestrzelenie pocisków rosyjskich. Wiele wskazuje na to, tak jak informują służby amerykańskie, tak jak my zbieramy materiał dowodowy, że jeden z tych pocisków wystrzelonych rzeczywiście w sposób bardzo niefortunny, bardzo nieszczęśliwy spadł na terytorium Polski bez takiej intencji z żadnej z tych stron, które opisuję.
Jednocześnie też składając kondolencje, wyrazy współczucia dla rodzin, chcę powiedzieć, że nie tylko obejmiemy te rodziny opieką, ale również nasza wzmocniona obecność i wzmocniona obecność sił powietrznych naszych sojuszników na wschodniej granicy Polski to dodatkowe świadectwo siły Sojuszu Paktu Północnoatlantyckiego i zwiększenia bezpieczeństwa. Dzisiaj jesteśmy bardzo mocno bezpieczni i nie chcę formułować za daleko idących wniosków, ale reakcja naszych sojuszników, natychmiastowe spotkanie dzisiaj w Brukseli w formacie NATO, rozmowa pana prezydenta z panem prezydentem Stanów Zjednoczonych i wszystkie nasze rozmowy świadczą o tym, że rzeczywiście jesteśmy w bardzo solidnym sojuszu, sojuszu, który zadziałał. I tak jak wspomnieliśmy wczoraj w nocy z panem prezydentem, że weryfikujemy przesłanki do uruchomienia artykułu czwartego. Dziś mogę powiedzieć, że większość dowodów przez nas już do, na ten moment zebranych wskazuje na to, że na tej ścieżce eskalacyjnej być może uruchomienie artykułu czwartego tym razem nie będzie niezbędne, ale ten instrument jest cały czas w naszych rękach i decyzję w tej sprawie oczywiście podejmiemy. Natomiast te przed artykułem czwartym wszystkie procedury zadziałały w sposób właściwy, pokazały, jak mocno jesteśmy tutaj solidnie częścią tego silnego, najsilniejszego na świecie sojuszu militarnego. Ja ze swojej strony chcę również zapewnić, że działanie wszystkich służb, służb państwowych, cywilnych, wojskowych, mundurowych będzie skierowane w stronę zapewnie, wzmocnionego zapewnienia bezpieczeństwa naszej wschodniej i północnej granicy.
Proszę Państwa, chcemy w tym kontekście też podkreślić z panem premierem, żeby mieszkańcy wschodniej części Polski nie niepokoili się zwiększoną aktywnością zarówno wojsk lotniczych, czyli samolotów, krótko mówiąc, jak i policji, Straży Granicznej, wojska w rejonie wschodniej Polski, w szczególności w rejonie przygranicznym. To jest działanie, które podjęliśmy w sposób intencjonalny, właśnie w celu wzmocnienia bezpieczeństwa. W istocie widząc żołnierzy, widząc zwiększone siły policyjne, widząc zwiększony ruch samolotów wojskowych na niebie, proszę zachować spokój, bo to świadczy o tym, że, że działamy i że to polskie bezpieczeństwo jest wzmocnione. Współdziałają z nami w tym zakresie sojusznicy, więc będą też na polskim niebie latały przez, w naj, przez najbliższy czas. Już w tej chwili latają także samoloty Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Prosimy, żeby podchodzić do tego spokojnie. To jest właśnie nasza odpowiedź na tą sytuację i odpowiedź Sojuszu Północnoatlantyckiego. Prosiliśmy o to już wczoraj, od razu po, po zdarzeniu, żeby właśnie ta obecność obrony przeciw, przeciwlotniczej sił powietrznych była wzmocniona. To się w tej chwili dzieje. To są działania zaplanowane, wzmacniające bezpieczeństwo Polski, w związku z czym wszyscy, którzy to widzą, mogą być spokojni, że to my działamy właśnie po to, żeby było bezpieczniej.
Jeszcze, jeszcze jedno dosłownie zdanie. Miejmy na uwadze, szanowni państwo, e, wszelkie możliwości manipulacyjne, tak powiem, po stronie Federacji Rosyjskiej i to, w jaki sposób ona potrafi po, posługiwać się różnymi zdarzeniami, rozsiewać nieprawdziwe informacje, siać propagandę, wrogość, niechęć wzajemną. To na pewno jest również jeden z celów po stronie Kremla. Miejmy to na uwadze.
Dziękuję bardzo.